Gdzieś w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku w kulturze polskiej pojawia się zjawisko, które nosi nazwę filozofii narodowej. Dzisiejsza nasza audycja poświęcona będzie problemom związanym właśnie z tą filozofią. Gościmy dziś w studio pana doktora Adama Sikorę i pana doktora Jerzego Ładykę z Katedry Historii Filozofii Nowożytnej Uniwersytetu Warszawskiego. Dobrze byłoby, gdybyśmy na początek zaczęli od takiego może pytania. Co to właściwie jest owa filozofia narodowa? Skąd ona się bierze? Jaki jest jej zasięg i na czym polegają jej istotne treści?
Do tej pory nie spotykane były takie sytuacje, żeby problematyka filozoficzna zajęła jedno z centralnych miejsc w świadomości społecznej narodu. Przejawia się to w bardzo rozmaitych formach. No i przede wszystkim jest symptomatyczne, że ukazuje się bardzo wiele równocześnie poważnych rozpraw dzieł filozoficznych, które pisane są przez autorów pozostających ze sobą z reguły w jakiejś polemice, że te dzieła filozoficzne równocześnie docierając z różnych niekoniecznie krajowych ośrodków, ale również zagranicznych do środowisk szlachty, inteligencji szlacheckiej, cieszą się ogromną popularnością, cieszą się ogromnym wzięciem. Można wymienić tutaj takich myślicieli, którzy w tym okresie znani są jako filozofowie. No więc pisze w tych latach swoje prace August Cieszkowski. Publikuje w języku polskim w latach czterdziestych swoje pisma Bronisław Trentowski. W tych latach ukazują się podstawowe filozoficzne rozprawy Henryka Kamińskiego. Także Karol Libelt przygotowuje i publikuje swoje główne dzieła filozoficzne. No, na ten okres przypadają wreszcie pisma Edwarda Dembowskiego, jednego z najbardziej reprezentatywnych myślicieli tego okresu. Równocześnie jest symptomem tych czasów, że filozofuje się nie tylko na łamach pism filozoficznych, ale problematykę, refleksję filozoficzną podejmuje się również w publicystyce. Na tematy filozoficzne rozprawia się także w salonach, nie tylko arystokratycznych, ale takich salonach, które urządzane na wzór arystokratyczny grupują postępową młodzież, zorientowaną demokratycznie, młodzież patriotyczną. I wreszcie, mówiąc o tym właśnie fenomenie, jakim jest filozofia narodowa, podkreślić warto, że te zewnętrzne przejawy zainteresowań filozoficznych są jak gdyby symptomem zjawiska głębszego, to znaczy problematyka filozoficzna wchodzi w obręb, w obręb myślenia społecznego, staje się tą refleksją, za pomocą której społeczeństwo, no a przynajmniej najbardziej oświecone jego kręgi, usiłują rozwiązać nie tylko problematykę metafizyczną, ale w szczególności chyba właśnie problematykę problematykę społeczną i polityczną.
Kiedy konstytuuje się nową polską filozofię, treść tej filozofii nie jest jednoznacznie określona przez sprawy li tylko polskie. W większości są to ludzie, którzy studiują filozofię niemiecką. W większości są to ludzie, którzy urabiają swoje własne filozoficzne poglądy, nawiązując do problematyki filozofii ogólnoeuropejskiej. Przy czym warto chyba powiedzieć, że niektóre dzieła powstałe w Polsce czy pisane przez Polaków mają swoją karierę ogólnoeuropejską. Tak na przykład prologomena do historiozofii Augusta Cieszkowskiego czytywane są żarliwie w Rosji, odgrywają pewną rolę w bataliach postheglowskich w Niemczech, docierają nawet do Francji. W dyskusjach nad kształtem filozofii polskiej szczególną rolę odgrywają heglowskie inspiracje. W większości bowiem polscy filozofowie przez szkołę heglowską przechodzą, nawiązują do Hegla świadomie, ale nawiązując do Hegla jednocześnie poddają heglizm krytyce, usiłują urobić własną, samoistną formułę filozofii. Kontekst heglowski, jak powiedziałem, jest kontekstem dość istotnym. O popularności Hegla w owych czasach świadczy i to, że w publicystyce niemal nie używa się nazwiska Hegla. Zastępuje się je terminami znaczącymi, oto takimi jak na przykład mistrz uczelni, współczesny Arystoteles, twórca stanowiska bezwzględnego. Wiadomo, używając tych terminów, że właśnie pisze się o Heglu. Tak publiczność czytająca owe terminy rozumie. Nawiązanie do Hegla, powiedziałem, łączyło się z krytyką myśli heglowskiej. Łączyło się z pewną selekcją twierdzeń w heglowskiej filozofii zawartych. Nawiązując do Hegla bowiem wybierano sprawy związane z interpretacją ludzkich dziejów, najogólniej z historiozofią, z koncepcją narodu, ze stosunkiem narodu do innych ludów, miejsca narodu w ramach wspólnoty ludzkiej. Przy czym polemika z Heglem dotyczyła sposobu filozofowania. Hegel czy heglizm dla filozofów polskich był filozofią kontemplatywną, jak powiadano. Filozofia, tak jak ów ptak mądrość symbolizujący, pojawia się dla Hegla wtedy, kiedy już dzieje się skończyły, kiedy ucichł niejako szczęko ręża. Heglizm to filozofia myśli, to filozofia, która ujmuje, interpretuje, rozjaśnia przeszłość. Nowa filozofia ma być filozofią przyszłości, ma być filozofią, która zawiera w sobie pewien sens profetyczny, ukazuje drogi realizacji ducha, ukazuje tedy przyszłość, która ma się stać przyszłością narodu.
Z tego powodu filozofia jest Czy ma być filozofią narodową? Ma to być filozofia, która ma służyć narodowi. Ma być po prostu instrumentem w realizacji pewnych jego działań, przeznaczeń, powołań. Przedstawiciele myśli filozoficznej działający w tym okresie narodowość filozofii wiążą może ściślej, albo w każdym razie wiążą bardzo ściśle z następującym zagadnieniem. W przekonaniu wszystkich wymienianych tutaj nawet z nazwy filozofów, naród polski dysponuje szczególnymi właściwościami, które umożliwiają mu sformułowanie pewnej filozofii odrębnej w stosunku do dotychczasowych systemów filozoficznych i ponadto takiej filozofii, która potrafi rozwiązać teoretyczne i praktyczne zagadnienia, z którymi nie mogły się uporać dotychczasowe wszystkie systemy. I w tym sensie filozofia narodowa to taka filozofia, która wyrasta z pewnych specyficznych, właściwych jedynie narodowi polskiemu wartości. Wartości i zasad, które mają stanowić punkt wyjścia dla rozwoju refleksji filozoficznej. Ta sprawa oczywiście jest przez rozmaitych myślicieli ujmowana, interpretowana rozmaicie, odmiennie, jednakże u wszystkich przewija się ten wątek pewnej specyficzności. I tu można powiedzieć w sensie wartościującym, takiej specyficzności narodu polskiego, która umożliwia budowanie filozofii no, lepszej z punktu widzenia i teoriopoznawczego, i z punktu widzenia możliwości zastosowania jej do praktyki, aniżeli dotychczasowo. Każdy z tych myślicieli miał na myśli cały naród, no powiedzmy Trentowski, początkowo skłaniając się do uznania całego narodu polskiego za zdolny do tego rodzaju poznania, w gruncie rzeczy był skłonny ostatecznie przyznać tylko szlachcie taką zdolność. Dembowski natomiast skłonny był, łącząc pojęcie ludu z narodem, właśnie w pewnych wartościach tkwiących wśród ludu widzieć te specyficzne wartości, na podstawie których można budować nową koncepcję. No więc tutaj dochodzimy do punktu, w którym filozofia jako instrument narodu połączona z tą koncepcją filozofii narodowej określonej przez wartości specyficzne narodu okazuje się instrumentem realizacji powołania narodu. Właśnie naród polski to jest też pewna wspólna cecha poglądów myślicieli okresu, o którym mówimy.
Jest powołany z racji swoich wartości do jakiejś misji, do określonej roli, jaką ma spełnić w Europie.
Na tym chyba polega mesjaniczność owych koncepcji. Mówi się o tym, iż naród polski charakteryzuje się wartościami szczególnymi. Ta szczególność owych wartości sprawia, iż do narodu polskiego należy przyszłość, iż staje się on, czy stanie się on niejako realizatorem ogólnohistorycznego postępu. To właśnie uznanie wielkiej roli narodu polskiego w historii, narodu jako reprezentanta przyszłości, łączyło się i z rozumieniem filozofii, która pragnienia, tęsknoty, zarazem powołania owego narodu ma wyrażać. Przy czym formuła tej filozofii nie wyrastała li tylko z partykularza polskiego. Filozofia ta miała nawiązywać do tradycji myślenia ogólnoeuropejskiego i miała być odpowiedzią na konflikty i wewnętrzne sprzeczności, jakie w myśli ogólnoeuropejskiej się pojawiły. Nie tylko przecież dla Trentowskiego, również dla Dembowskiego, czy dla Cieszkowskiego, czy dla Libelta filozofia polska miała być filozofią syntetyczną. Co to znaczy, że miała być to filozofia syntetyczna? Oto miała jednoczyć we wspólnej formule nowej, wyższej, syntetycznej myśl niemiecką, myśl spekulatywną, której zadaniem świadomym było to, iżby rzeczywistość zinterpretować z jednej strony, z myślą francuską i z francuską praktyką polityczną. Tą praktyką polityczną, która najpełniej przecie wyraziła się w rewolucji francuskiej i wojnach napoleońskich. Z tą postawą praktyczną, która jest skierowana na przetworzenie istniejącego świata. Otóż właśnie filozofia polska miała znosić, jak powiadano, ów rozryw pomiędzy światem myśli a światem działań. I w ten sposób owa filozofia miała doprowadzić do koherencji osobowości. To, co było do tej pory niejako rozdarte, oto z jednej strony myślenie o świecie, z drugiej strony uczucie, wola, to wszystko miało zostać syntetyzowane w jednolitej formule. W ten sposób filozofia polska miała spełniać ową tęsknotę epoki do koherencji osobowości.
Pojęcie czynu jest jednym z centralnych pojęć filozofii narodowej, tak potocznym, w potocznie nawet rozpowszechnionym obrazie tej filozofii. W jakim sensie ono tam występuje?
Pojęcie czynu jest rzeczywiście naczelną kategorią myślenia filozoficznego tego okresu.
W gruncie rzeczy recepcja, krytyczna recepcja heglizmu była dokonywana pod wpływem tęsknoty za sformułowaniem filozofii, która, jak tutaj zwraca uwagę pan doktor Sikora, jest w stanie przejść od poznania jedynie do działania. Tęsknota za filozofią, która może być praktycznym instrumentem przekształcania rzeczywistości.
Za filozofią, która z życiem się zjednoczy, która nie będzie tylko myślą o myśli i nie tylko myślą o życiu, ale wprost życiem samym, tak.
Życiem samym jakoś chyba. Pojęcie czynu na gruncie polskim wydaje się, że pozostaje ono w ścisłym związku z koncepcją Augusta Cieszkowskiego, który mówiąc o czynie miał na myśli pewną wartość, która pojawia się w rezultacie syntetycznego zjednoczenia rozumu i uczucia. Zatem jakiejś władzy poznawczej z jakąś władzą o charakterze moralnym, o charakterze etycznym. Pojęcie czynu jest zatem nazwą dla jakiejś sytuacji człowieka, w której stanowi on pewną całość harmonijną, na którą składają się rozum i uczucie. Poznanie prawdy i przeżycie prawdy, na którą składa się wiedza i doskonałość etyczna. W zależności od treści, jaką wkładano w koncepcję czynu, inne oczywiście musiały być i oceny teraźniejszości, współczesności polskiej, inne musiały być wnioski wynikające dla narodu polskiego, wnioski dotyczące perspektyw jego rozwoju. Określona interpretacja tych właśnie wartości kazała kłaść nacisk bądź na elementy zachowawcze, bądź na elementy rewolucyjne w społeczeństwie. Kazała rozwiązań szukać raczej w propozycjach koncepcji postępowych, aniżeli w propozycjach koncepcji konserwatywnych.
Dziękujemy bardzo naszym rozmówcom. Do bardziej szczegółowych spraw związanych z filozofią narodową powrócimy jeszcze w naszych następnych audycjach.